Takie to proste wszystko.
No to będzie jak trudno.
Gorzej się wchodziło. Tam?
Nie, nie. Idziemy tam do tego konia.
Tak myślę, gdzie może być to odbicie w prawo. Guciu, jak ty wyglądasz z tej per perspektywy?
No, nie patrz mi na to. Wyobraź sobie jakąś fajną laskę, nie wiem.
Bo skała gadał o jakimś przyjemnym, przy, przystojnym chłopaku w sąsiedztwie, ale...
To syćce.